Zaczynamy kolejny dzień żniw. Jezus, wczoraj tutaj u nas na wiosce pokropiło, coś tam popadało, no konkretnie nawet taka ulewa przez chwilę była. I w momencie, kiedy najbardziej lało, najbardziej padało, dostaję telefon od taty. Gdzie jesteś? Dlaczego cię jeszcze nie ma na polu? Czy ja już wyjechałam? Czy ja już jadę do niego? A takie... Po co mam jechać do ciebie? Ja myślałam, że ty już dawno zjeżdżasz, przecież pada. On był na wiosce. 3 kilometry od naszej wioski. Nie, słońce świeci, lekki wiaterek jest, ale nic nie pada. My w szoku, bo my musiałyśmy się szybko schować pod wiatr, bo naprawdę tak lunęło. A on mówi, że u niego tam nic, nic kompletnie, słoneczko jest. No więc dalej tam tata kosi. Do niego jadę. Włączę sobie tylko wagę. Ile mamy? Prawie godzinę 12. Jest tak gorąco, jest tak parno przez to, że tak wczoraj chyba tutaj popadało. Zobacz, chciałam pojechać do gminy z rana. Bo tam tak też widzę, że gdzieś gdzieniegdzie pokropiły, tak dziwnie ten deszczyk przeszedł. Nie wszędzie były te kałuże. Ale jest tak parno. Waga włączona. Idę do mojego dziada. Nie ma czym oddychać, niech powietrze jest tak ciężkie. Kasi już mówiłam, żeby dzisiaj nawet z domu nie wychodziła. Niech siedzi sobie w domku. Bo, znaczy no na razie, nie? Bo no kurde, to szybko idzie. Kipry i tak dalej. Na razie podgarniać przez pierwsze dwa transporty nie trzeba będzie, to niech siedzi w domu. Trochę poogarnia na spokojnie, wszystko co tam sobie zaplanowała, niech zrobi. Tam jeszcze obiad musi zrobić, to tym bardziej nie ma sensu, żeby tak wybiegała z domu, jak ja przyjeżdżam. Andzia pojechała dzisiaj na jazdy. A teraz prawko robi. Jest mi tak słabo. Ja! O matko! Jak tu jest gorąco. O Jezus. Jezus, już mi się włosy do karku kleją. Mam takie ładne, tak się Ada postarała. Takie ładne włosy mi zrobiła.
Nas poprosiła o nagrywanie vlogów i może pokażę, co ja robiłam o godzinie 16 dzisiaj, ale ja jestem już w Lubinie i dopiero wracam do domu. Essa mam na siłce i miałam jazdę, więc się przerwę od żniw. Taka chwilowa. Update biedaka bez auta. Pociąg mi opóźnili, nawet nie wiem o ile. Jest coraz gorzej, bo w sklepie, w którym chciałam sobie napój energetyczny zakupić, został zamknięty akurat dzisiaj.
Czy ona jedzie teraz pod tamtą? A z niej pranksterka straszna jest.
No, Patty wróciła, muzyka na fulla, humor niezły, czyli nic się nie zepsuło. Będziesz musiała trochę odjechać, bo pierdolniesz. I zostań, zostań! Zostań, bo musimy wydmuchać. No. O, psiknie nam. O kurwa ty, suko. Światło ci nie działa. Ale w przyczepie mam!
Jak widać na załączonym obrazku, jadę już któryś tam z kolei transportem. Dzisiaj nawet tego nie zliczę, bo w sumie nie liczyłam. O, jadę!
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 Ojcze! Ojcze, jadę! Mój skuter się szybciej rozpędza. Ja to już mam stówę na liczniku. Widziałam, słuchaj tego, u Dorysanki myślałam, że czytałam dwa razy tego TikToka. Ludzie napisali, że mam mu zjadać, ja swojemu zjadę.
No jedź, no to jest to jemu trzeba zjechać.
Jedź na pole!
No wiem, że ja mu zjadę, ale dobra, bo ja...
Bo on jedzie pełno, my jesteśmy puści, chociaż kabina załadowana.
Nie.
Zjeżdżaj mu już, bo to możliwe, że pracownik nowy.
Żeby pisowcom rolnikowym gnojom, jak zastawiać te wjazdy na skupy, lepiej. Jak zobaczycie header przy kombajnie załączony, <laughs> no, nie udawaj, okej, nie udawaj. To, żeby na psy dzwonić. Oni nie chcą jeść, ewidentnie ludzie nie chcą jeść. Po prostu mówią, pierdolę, nie jem. No ja jestem w szoku. No kurwa, zostawiam te. Okej, jak chcą, to dobra, no to ja sobie je zostawię w domu, ja sobie sama mąkę zrobię, potem bułki z tego.
Napiszemy do Karoliny Ozgi, ona nam na pewno mąkę sprzeda, zrobi.
No ale co to oni piją?
My mamy wprawę, my łyżką zrobimy.
To co oni teraz herbatę piją bez tego, kurwa, bez cukru?
Oberką.
A jak oni herbatę piją? Skąd mają zioła na herbatę?
To, a to dobrze wodę mają chociaż. 30 dni wytrzymają. Miesiąc będą protestować. A potem już z głowy. Rolnicy sami zostaną. To co oni kwiatki będą sobie wpierdalać z doniczki? Ja nie wiem, czy to jest zjadliwe, ale smacznego. Nie, ja nie wiem, co oni oczekują, ale dobra. I byłam w takim szoku, że dwa razy czytałam, bo myślałam, że tam jest napisane uważajcie na tych, co zastawiają właśnie te skupy, dzwońcie na policję. Co myślę, o no, właśnie trzeba dzwonić.
No.
A tam było, że dzwońcie, zastawiajcie i dzwońcie, jak zobaczycie header. Ja byłam w szoku, nie? Ja byłam w szoku. Nie chcecie jeść, to nie. Się gapisz, kurwa.
Oni w szoku!
No, ale to było takie...
Jadę bokiem! Bokiem!
Kurwa, masz tandema, debilu!
Nie mam nic, jadę!
No już nie ma nic!
Jadę sama! Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną!
Bo jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Możesz zwolnić.
No nie mogę, bo...
Daj tempomat na 6 na godzinę i kurwa też dojedziemy. No i weź tę nogę. Chcesz pić?
Nie.
Chcę tego drona zrobić. Mamy 8:30.
Już?
No. Przyjedziemy, wykiprujemy, ja to podgarnę, podłączymy deszczownię, odpalimy i niech się podlewa. Akurat tak może. Także po 9:00, tak, żeby ją uruchomić, bo to może już nie będzie tak ciepło. No teraz mamy 26 stopni.
Nie wiem, co to jest napisane. Nie widziałam takich znaczków jeszcze.
To jest 9. Kasia śmieje się z... Co to jest? No chyba wszyscy wiedzą, co to jest.
No ta czwórka to jeszcze jeszcze. A to po dziewiątce tak zwanej, to 7 czy plusik?
No 4,9 tony.
A, tony, to jest T, okej.
Godzina 22. My już prawie, że na fajrancie.
No nie kup tego.
Co tam powiesz o tym jęczmieniu, co? Co, Jessie? Nie chcę ci po oczkach świecić, maleńko. 10:30 dzisiaj uda się. I będziemy szybciej w domku. Tak, łobuzie. Jaką ty masz piękną, lśniącą sierść. Nigdy w życiu tego nie robiłam. Bierzemy się za reanimację drona. Oglądałam filmiki na YouTubie, bo mi jeden gościu podesłał. O matko boska, nie kuźwa jeszcze mniejsze. A to już jest pyckie. O Jezu, czy ja mam odpowiedni sprzęt. Widziałam teraz zamówić jeszcze małe torksy do kolejnych parę dni czekania. A tak się cieszyłam. Jestem zmęczona. Jest 23. Czuję łeb boli. Ewentualnie jestem tak ślepa i to jest tak mały imbus.